Co to za pingwin? Papuszek? Papuszek, był papużek? Był papużek, dobrze Ale tak masz chyba kuzyna króla papużek Dzień dobry Tak Jakie, Jak tam był pingwin? Z tym <gulia> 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 pingwinem, nie znam żadnego jak Grzesia Jak właśnie pijesz Król Pingwin jest anarktyzmem Tulem pingwidów nie? Jesteś pokiem? Trochę żeś Co tu jest zbudowane? Co to jest tutaj? Iglo? Eee, nie, dokładnie. Po, po pierwsze, to, to. bardzo Jest Skrzydł! Jesteś Spider-Manem? To boja. jest wojskowe iglo? Nie, nie jestem spider -Man. Ile jeszcze? 25 km? Czy mi się wydaje? Słuchajcie. Jesteś? Gdzie? Z przodu! Zdradujemy go! Zdradujemy go! do przodu, do przodu! Szybciej! Szybciej! Ale, ale ja też, tam o, radę! Zjeżdża! O, dobrze! O, ale, dobrze! Widziałem, o, o. ten zjazd? Widziałem, że był pingwin i zjazd. Dobrze! Uczyć się! Zjeżdżaj, bądź pingwinem! Uh -huh. <grym>, berek, czarodziej! Oh, no,